Problem z tym oryginalnym wężykiem jest taki, że nie posiada on zaworka zwrotnego. A dodatkowo, tak jak możecie teraz zauważyć, głowica z przodu cały czas się kręci i uniemożliwia nam to napompowanie prawidłowo przedniego koła. I co trzeba zrobić? Dokładnie tak. To. Dzięki temu, jeżeli tutaj zastosujemy taśmę pomiędzy tą częścią ruchomą a tą, o wiele sprawniej nam pójdzie napompowanie tylniego czy przedniego koła. No bardziej przedniego, ponieważ do tylnego koła nie musimy używać tej oto przeduszki, ale do przedniego niestety, ale jesteśmy zmuszeni. Ten film jest dedykowany dla osób, które nie posiadają jeszcze innego wężyka, tylko i wyłącznie ten oryginalny, lub mają jakiś swój wężyk, również bez zaworka zwrotnego. Nie uchroni nas to, ta sama taśma, nie uchroni nas to od tego, że powietrze nie będzie nam uciekać, lecz pokażę Wam to na filmiku, jak prawie w ogóle to powietrze nie ulatuje. Zrobimy teraz test na żywo. Pierwsze co robię, to odkręcam wentyl. Wkręcam minimalnie do lekkiego oporu wężyk. OK. Podpinam pompkę. I dzięki temu możemy kręcić za ten wężyk, dokręcając szybko. I dzięki temu, że mamy tutaj taśmę, możemy śmiało kręcić za cały wężyk i ta część ruchoma również będzie się dokręcać. Jeżeli w drugą stronę, no to adekwatnie będziemy odkręcać. Teraz możecie zobaczyć. OK.
Zobaczcie, ile teraz mam, ile mamy ciśnienia. Napompujemy go do 50 PSI. Zrobimy tutaj odrobinę więcej. Wy może z tej perspektywy widzicie, że jest może pomiędzy 50 a 60, no jest dokładnie 55. I teraz, żeby jeszcze bardziej usprawnić, przytrzymam sobie wężyk, parę razy pokręcę pompką w drugą stronę do ruchów zegara. Dzięki temu o wiele łatwiej będzie to wykręcić. I teraz bardzo szybko spróbujemy odkręcić wężyk. I już. Powietrze prawie w ogóle nie uleciało, więc możecie sami sobie to przetestować u siebie. Dlatego ładuję zawsze około 5 PSI więcej. Po to właśnie, żeby... Bo wiadomo, zawsze troszkę powietrza uleci, więc myślę, że opona jest prawidłowo napompowana. Ponieważ chciałem napompować tą oponę do 50 PSI. Ustawiłem ją na pompce na 55. Minimalnie, naprawdę minimalnie wleciało to powietrze, ale bez żadnej katorgi, czyli że chodzi mi o to, że nie będziecie mieć nigdy problemów, jeżeli zastosujecie właśnie ten patent z taśmą klejącą. To wszystko w tym odcinku. A Ty, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie do tego zapraszam, jak również do komentowania, dawania łapki, jeżeli film Ci się oczywiście spodobał. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!